Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, bardzo mnie odcinek zainspirował z tego względu, że wczoraj była burza i też widziałem, jak się te kury zachowywały. Godzina była w miarę wczesna. Też muszę wam powiedzieć szczerze, że no niestety wiele kur się pochowało, ale wiele też chodziło właśnie po deszczu, więc no nie jest to dość wskazane. Zaraz wam o tym więcej powiem. Słuchajcie, jeżeli chodzi ogólnie o drób, czy to nawet jeżeli mówimy tutaj o gęsiach, o kaczkach, czy innych zwierzętach, można powiedzieć, że no raczej niewskazane jest to, żeby chodziły po deszczu. Tutaj tak naprawdę kura, która chodzi po deszczu, może się przeziębić, co jakby no nie jest wskazane w ogóle dla kur i raczej nie polecałbym tego. Co najlepiej zrobić, myślę, to po prostu zostawić ten kurnik otwarty, żeby te kurki mogły sobie w każdej chwili wejść do tego kurnika, jak tylko zacznie padać. Najbardziej narażone, słuchajcie, na przeziębienia, wiadomo, że tutaj organizm kury, jeżeli dużo pada i wieje, no to może się po prostu przeziębić. Najbardziej narażone są młode kury mimo wszystko, czy też pisklęta, to jakby wiadomo, jeszcze nie mają takiej odporności i warto o tym pamiętać. To też nie warto po prostu też zamykać tego kurnika, bo wiadomo, jeżeli ten deszcz pada, robi się trochę chłodniej, tak jak teraz, no to zawsze się troszeczkę tam w tym kurniku będzie chłodniej. Aczkolwiek mówię, warto zwrócić uwagę na to, żeby po prostu ten kurnik zostawił otwarty, zostawić i jeżeli będą chciały, to będą sobie wchodziły, a jak nie będą chciały, no to po prostu zostaną sobie w kurniku, nie będą wychodziły. Też, no tak jak mówię, lepiej nie jest wskazane, jeżeli mamy teraz tak jak mamy ciepło, no to raczej nic im się nie stanie, ale w momencie, kiedy będzie zimno, no niewskazane jest to po prostu, żeby wychodziły, bo ten organizm może się zaziębić, przeziębić, no i możemy mieć różne później konsekwencje. Wiadomo, no kura, jeżeli zaczyna padać, wieje, no to raczej będzie się sama starała chować, ale warto po prostu zostawić czy ten kurnik, czy jakiś daszek, żeby zawsze mogła się schować. Mnie też często nie ma, dlatego tutaj kurnik zawsze zostaje otwarty. Jak kury tylko chcą, no to zawsze sobie mogą do tego kurnika wejść i tutaj im się nic nie stanie. Tak jak mówię, teraz jak jest ciepło, to nic się nie dzieje, ale później jak jest zimno, no to po prostu może się szybko przez ten deszcz, przez wiatr ta kura no po prostu przeziębić. Także warto na to zwrócić uwagę, warto zwrócić uwagę też na to po prostu, żeby ten kurnik zostawić otwarty, żeby zawsze sobie mogły wbiec. Są takie kury, słuchajcie, możecie napisać w komentarzu, czy wy też takie macie, które po prostu notorycznie wychodzą właśnie na deszcz. U mnie też jest taka jedna kura, która sobie spokojnie chodzi po deszczu, jak reszta siedzi. Jeżeli jest taki delikatny deszczyk, jest dość ciepło, no to tutaj nie ma problemu, spokojnie mogą sobie chodzić, ale jeżeli jest naprawdę zimno i ten kurnik jest zamknięty, te kury długo pobędą na tym zimnie, a są młode i jeszcze pada, wieje, no to tutaj raczej niewskazane, żeby tak było, więc mówię, warto na to zwrócić uwagę. Mówię, no tutaj jakiejś tajemnicy, filozofii większej nie ma, po prostu warto pamiętać o tym, żeby ten kurnik zostawiać otwarty, żeby chować korytka, żeby to wszystko po prostu nie zamokło. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem. Tutaj chciałem Wam trochę przybliżyć właśnie, jak to wygląda, bo nie widziałem takiego odcinka, powiem szczerze, a myślę, że warto o tym wspomnieć. Także no, myślę, że coś tam będziecie zawsze więcej wiedzieli. Jeszcze mogę Wam powiedzieć, no, że ja zawsze jedno korytko trzymam w kurniku i jedno przed kurnikiem, też tam często pod dachem, teraz akurat nie, ale często pod dachem po prostu jest, że jak nawet pada, a nie zdążę sprzątnąć, no to im po prostu się to zboże, czy też cokolwiek, jakaś pasza nie zaleje wodą, także no warto o tym pamiętać. No, a tak ogólnie, no to raczej nie musimy na siłę ich zamykać, one się powinny się same regulować w jakiś sposób. Jeżeli jest nieodpowiednia temperatura, no to będą się chować. Też Wam mogę powiedzieć, że jeżeli jest za ciepło, to po prostu kura będzie, jeżeli jest za ciepło, powiedzmy, w jakimś miejscu, to kury będą rozproszone, będzie widać, że są takie trochę nerwowe, a jeżeli będzie, już to sprawdzaliśmy, a jeżeli będzie temperatura taka, że będzie im zimno, to raczej będą wszystkie starały się być w kupie. Nie ma na to reguły, bo tak jak widzieliście poprzedni odcinek, było tak, że tutaj te kurki akurat u mnie, no wszystkie były w kupie, a było bardzo ciepło, więc mówię, na to reguły nie ma, ale akurat tam był cień, więc to też jakby to tłumaczy. Ale warto o tym pamiętać po prostu, żeby coś im zapewnić, jak już są te burze czy deszcze teraz, a wiadomo, że teraz jest ciepło i zaraz może być burza. Warto o tym pamiętać, żeby to w miarę możliwości zapewnić. Tak jak widzicie, u nas niby ciepło, ale tam już widzę, że się coś zbiera, także zaraz może padać. Do kurnika nie mają daleko, więc zawsze sobie tam uciekną, a szkoda by było po prostu, żeby później pisać na forach, czy po prostu tutaj do mnie, że coś się z kurą dzieje, nie wiecie, co się dzieje, bo jest kura, nie wiem, przeziębiona czy cokolwiek. No warto o tym pamiętać, bo po co później się tam przejmować, tak? Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki wam bardzo, trzymajcie się. Gdyby jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Tak jak mówię, odcinek nie jest jakiś specjalistyczny, bo tutaj żadnych cudów nie ma, ale taka wiedza ogólna. Dzięki wam bardzo, na razie, cześć.